I urządzić tego kompleksu tak, aby przynosił znaczące dochody.
Powiedzmy, ile trzeba mieć pieniędzy, żeby ten zamek kupić, no i też ile trzeba mieć, żeby później go na przykład wyremontować.
No, żeby zamek kupić, trzeba mieć minimum 16 milionów złotych, a żeby zamek wyremontować, co najmniej 100 milionów. Także nakłady są ogromne, znacznie większe niż ta kwota, którą gmina chce pozyskać.
Są tak olbrzymie, dlatego że wszystko tutaj trzeba robić zgodnie z wytycznymi konserwatora zabytków, prawda?
Rzeczywiście tak, większość obiektów jest wpisana do rejestru, cały zespół zamkowy jest w rejestrze Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, stąd z tego względu nakłady są znaczące.
Panie burmistrzu, zapytam jeszcze też o to, załóżmy, że uda wam się sprzedać prywatnemu inwestorowi ten zamek. Jak to będzie w umowie obwarowane? Czy on zostanie w tym momencie zamknięty i nie będzie już go można na przykład zwiedzać, czy też jest jakieś obwarowanie, że on będzie musiał być dalej ludziom udostępniany, na przykład do oglądania w środku?
Zamek będzie nadal własnością gminy Gniew, ponieważ my podpiszemy umowę zobowiązaniową. Najpierw inwestor musi włożyć odpowiednie nakłady, wyremontować ten zamek, przejąć funkcje, jakie w tym zamku były, a więc turystyczne imprezy, jakie tu się odbywały, a dopiero po kilku latach stanie się właścicielem tego zamku, jak to wszystko wykona. Więc myślę, że te funkcje zamku, jakie są obecnie, zostaną utrzymane i turyści na pewno na tym nie stracą, jedynie zyskają.
To na koniec jeszcze pytanie, ilu chętnych jest, bo dzisiaj zamykacie tak naprawdę termin, kiedy można składać jeszcze oferty?
Dzisiaj na ten czas, w którym rozmawiamy, jest jedna oferta. Za tydzień będziemy mogli powiedzieć po rozpatrzeniu przez komisję, kto został dopuszczony do tej drugiej części do negocjacji.
Dziękuję bardzo. Tyle burmistrz Gniewu Bogdan Badziąg. No a jeżeli ktoś ma przynajmniej 16 milionów wolnych środków, no i to, o czym mówił pan burmistrz, kolejnych przynajmniej 100 milionów na to, żeby zrobić remont w tym zamku, to jeszcze dzisiaj ofertę można tutaj złożyć.
To Michał Lewandowski. Koniec dzierżawy, koniec farmy życia. Jedyny w